Pakujemy się dziś na 1,5 roku. W tej walizce jest 30 kilo z 70, które zabieramy. 30 kilo ubrań. <laughs> Nie, no nie ubrań, bo jest tu jeszcze ceramika, której będziemy jedli, obłożona ubraniami. Teraz mój outfit nie pasuje, nie jest spójny. Ja zmieniam outfit na lotnisko.
Mhm.
Musi być gdzieś tu.
Nasza cała kuchnia.
Nie jest cała kuchnia.
To jest część naszej kuchni. Ciężko tak się spakować na 1,5 roku?
Nie, myślałam, że z ubraniami będzie gorzej. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Na razie jest okej. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Nikt nie mówił, że taki wyjazd to jest bułka z masłem. Bardziej się boję, szczerze, rozpakowywania tego później. Rozpakowywania i wpakowywania do auta. Gotowa?
Nie.
Przed wyruszeniem w drogę szykujemy Fipsona. Nie jest to ulubiona czynność Phoebe, ale bez problemu znosi takie niedogodności w zamian za to, żeby być piękną. Mycie, suszenie, podcinanie futerka gdzieś tam między łapkami czy pod ogonem i gotowa do podróży.
Phoebe, gdzie jedziesz? Ja jadę jeszcze do weta, muszę załatwić sobie świadectwo zdrowia.
Certificate of Health. Jak to mówią tam, gdzie jadę. Będziemy się jeszcze pożegnać. Odprawiliśmy się już na lot przed chwilą. Jeszcze musimy wypożyczyć autko. Skończyć upoważnienia dla rodziców.
I wszystko.
No i jeszcze tylko musimy posprzątać chatę po sobie.
Czysto prewencyjnie wyrobiliśmy świadectwo zdrowia, choć jak później się okazało, nie było ono w ogóle
Brawo.
Piąteczka?
potrzebne.
Super! Udało się, mamy! Jedziemy! Kaganiec, światełko i linkę przy aucie. Wynajmujemy tu powierzchnię magazynową na strychu. I trzymamy tu nasze rzeczy. Myślę, że z miesiąc zajmie nam rozpakowywanie tego i przeglądanie się.
Że jak wrócimy? No.
Ostatnie polskie danie. Pierogi ruskie babci Heli. Zawsze najbardziej tęskniłam za pierogami, jak byłam długo gdzieś. Trzeba się najeść na zaś. I później nosić w brzuszku Polskę. <laughs> Jak rozumiem, ona dzisiaj od rana chodzi z tą kością. Chyba chce, żebyśmy ją spakowali.
Też mi się tak wydaje. Pożegnanie ze szczeniaczkami.
Tak, ja odbierałam ich poród, więc to jest specjalna więź.
Już się pożegnałem.
Cześć, ciocia!
<laughs>
Ganiają cię, zobacz, jakie to.
I stało się. Po 4 latach od podjęcia decyzji o podróży, spakowani w końcu opuszczamy rodzinne strony. Dziwnie było patrzeć na oddalający się rodzimy dom, bo wiem, że przez długo go nie zobaczę. Ostatni spacer Fibi i jesteśmy gotowi. Ostatni spacerek z psem?
Ostatni spacerek. Fibi!
Na lotnisko dotarliśmy z obstawą w postaci rodziny i znajomych. Dużo radości, ekscytacji, ale i łezka wokół się zakręciła. 138 kilo bagażu. To parę porządnych toreb, które trzeba było nadać, ale poszło sprawnie i bez problemów. Dobrze, że mieliśmy wsparcie. Ostatnie ważenie, wzorowa waga i wszyscy gotowi do lotu. Do zobaczenia po drugiej stronie oceanu. Ulo, już tęsknisz?
Tęsknię, ale bardziej cieszę się, że nam się udało.
Information for passengers traveling to New York or Polish Airlines flight number.
I co, jest jetlag?
No, trochę jest. Chociaż nie wiem, czy jest jetlag, czy to takie przemęczenie.
Ale obudziłaś się o trzeciej, o czwartej.
O 4:00 się obudziłam, czyli o 10 naszego czasu. Ale z drugiej strony ja się ostatnio budzę w takich dziwnych godzinach. Myślę, że to jest bardziej taki stres zmieszany z jetlagiem.
Za nocleg i pyszne śniadanie niezmiernie jesteśmy wdzięczni Malwinie i Kamilowi. Bardzo nam to ułatwiło początek podróży.
Jesteśmy na Greenpoint, na Brooklynie. W lodziarniach są smaki dla psów. Jak kupuje się loda dla siebie, to można kupić smak dla psa. Jakąś marchewkę, banana. Normalnie piesek dostaje też swoją gałeczkę. Idziemy sobie tak niezobowiązująco do Central Parku. Fibunia sobie zrobi zdjęcie z posągiem pieska. I pochodzimy.
Do Central Parku mieliśmy dostać się metrem, ale niestety pies może podróżować nim tylko w torbie, której nie mieliśmy. Zdecydowaliśmy się iść pieszo w kierunku Manhattanu. Pospacerowaliśmy trochę po Brooklynie, polskiej dzielnicy Greenpoint i mostem Williamsburg przeszliśmy na Manhattan.
Betonowa dżungla i upał dały się we znaki całej trójce. Pomiędzy wieżowcami szukaliśmy cienia z upragnieniem, aż finalnie po 9 kilometrach odpuściliśmy Central Park, dochodząc tylko lub aż do budynku Empire State. Zawróciliśmy spod niego z powrotem na Brooklyn. Idziemy na pizzę?
Central Park jest tu, Times Square jest tu, a my byliśmy tu. I jak pytaliśmy Malwiny, czy z Central Parku do Times Square możemy przyjść na piechotę, to powiedziała, tak średnio.
Ale dam radę.
Meatball sandwich.
Dobra?
Dobra. Miła fasolki wszystkich smaków będziemy próbować? Tak. Przypomnij sobie, jak to się nazywa?
Nie wiem.
No bo mamy pecha. Jak byliśmy w Londynie, Big Ben był w remoncie. Tutaj też w remoncie.
Wszystko w remoncie.
Hey, all of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like rain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me, putting on for my city like OAGZ. Set the pace as long as you finish, consumers find a way inside your business. Babble if they try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness you trying to aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this, and they hoping you fall and they praying you miss, but it's all in the risk. I got you with the switch, you know. I'm in the zone.
I tak minął nam pierwszy dzień w Stanach i w Nowym Jorku. Szybko i intensywnie, ale coś tam udało się zobaczyć. Zmierzamy na południe, do Virginii, gdzie zatrzymamy się u znajomej Oli na około tydzień. Kolejna super osoba na naszej drodze, dzięki której nie śpimy na ulicy. Dzięki. Mam nadzieję, że będziemy spotykać tylko takie osoby.